Cześć, witajcie znowu w Domowni. Tym razem z kuchni, ponieważ chciałem wam pokazać, jak wygląda taki mój dość standardowy zestaw tego, co kupuję, czyli po prostu moje spożywcze zakupy, które robię mniej więcej raz na tydzień. Od razu mówię, że nie są to jakaś, jakieś super foods, nie jest to jakaś lista super jedzeń, które sprawią, że nagle Wasza forma wywinduje do góry, to jest raczej to, coś, co ja uważam za smaczne, co uważam za wartościowe, jeżeli chodzi o po prostu składniki odżywcze i z czego można naprawdę fajne potrawy robić, więc po prostu to, co ja wam polecam. Ja zwykle robię jedzenie online, czyli po prostu zamawiam jedzenie i ono do mnie przyjeżdża, ponieważ po prostu nie mam czasu na bieganie po sklepach, nie mam czasu na to, żeby robić zakupy tak standardowo. Płacę 8 zł więcej, a jedzenie jest u mnie, więc jest to bardzo wygodne. Jeżeli ktoś ma mało czasu, to zdecydowanie taką opcję polecam. No i jeszcze jedna zmiana, którą pewnie słyszycie, mianowicie mam teraz mikrofon, czyli pewnie trochę mnie lepiej słychać, ponieważ dostaję kolejny komentarz, że mnie słychać dziadosko, więc stwierdziłem dość tego. I kupiłem taki prosty mikrofon z klipsem. Dajcie znać, czy Waszym zdanie jest lepiej. Moim zdaniem tak. Okej, okay, jest tego trochę. Od razu mówię, nie sugerujcie się markami, ponieważ one mają drugorzędne znaczenie. Chodzi o to, żeby pokazać po prostu, co na moim stole bardzo często gości, co akurat tym razem kupiłem. Jajka, oczywiście, moje ulubione źródło białka, zwykle 4 jajka dziennie są na moim stole, więc, więc to jest porcja na tydzień, 30 jajek. Najlepsze źródło białka, źródło tłuszczów i, i każdemu polecam oczywiście. Eee, co jeszcze? Kurczak. To jest akurat kurczak z wolnego wybiegu, piersi z kurczaka. Kupiłem ich łącznie chyba 2 kg na ten tydzień, więc całkiem sporo. Steki, które wbrew pozorom można bardzo łatwo przygotować, ponieważ to mięcho wystarczy obić, wrzucić na patelnię, podsmażyć i w kilka minut mamy gotowe bardzo smaczne żarcie. Więc też jak najbardziej eee, polecam. Ryby. Tym razem akurat poszedłem na leniucha i kupiłem takie takie w puszkach. Zwykle to są też ryby y, świeże, na przykład dorsz świeży. Tym razem jest to tuńczyk. Nie było a, nie było takiego w sosie własnym, więc tutaj jest w Aleju słonecznikowym tuńczyk w kawałkach. I sardynki, do których się ostatnio przekonałem i naprawdę można z nich zrobić bardzo fajne na przykład sałatki. To Wam wkrótce pokażę, więc y, też polecam. I źródła węgli. Tu mamy ryż naturalny, brązowy, który bardzo lubię. I tutaj mamy kaszę owsianą, czyli jedno też z moich takich ostatnich e, odkryć też jest fajnym źródłem i może spokojnie zastępować właśnie ryż. No i coś, co bardzo lubię, makaron pełnoziarnisty, 100% durum, e, z którego można zrobić bardzo fajne, spaghetti z kurczakiem. Mamy bardzo fajny posiłek. Fasola, którą czasem dorzucam do różnych potraw, też tak bardziej smakowo. I też ją lubię. Źródła tłuszczów. Tutaj mamy akurat masło orzechowe, z którego bardzo lubię robić sobie po prostu kanapki z masłem orzechowym. Jest bardzo takie kremowe, nie ma żadnych dodatków, jak widzicie. Bez tłuszczu palmowego, cukru i soli, czyli takie 100%. Bardzo fajna rzecz. Ostatnio się przekonałem do oleju kokosowego, na którym wszystko prawie że smażę. Jest naprawdę fajnie tego smaku, aż tak nie czuć, jak niektórzy myślą, więc można spokojnie na nim, na nim robić różne potrawy. Jeżeli wolicie oczywiście inny rodzaj, no to to jest Wasza wola. Um, jeszcze coś źródeł węgli to oczywiście płatki owsiane, które też bardzo często się u mnie pojawiają. No i warzywa, tutaj akurat jest klasyka, czyli pomidor i, i ogór świeży, no i coś co moim zdaniem jest bardzo fajne, bardzo wygodne, takie sałatki, czyli miksy sałat różnych, tu akurat mamy frisi, radicchio i rożponkę, czyli, czyli bardzo fajny zestaw. No i dzięki temu, dodając właśnie jakieś jeszcze inne warzywa i dodając na przykład tuńczyka, mamy w kilka minut gotowe, bardzo smaczne żarcie, więc polecam właśnie takie miksy sałat, to jest naprawdę dobre rozwiązanie. Tu jest jeszcze herbata y, zielona, czyli taka właściwie taka herbata w torebkach, ale, ale okej. Okay. Y, I coś, co bardzo lubię, sos czyli to jest akurat sambal olek i jest to... Mam nadzieję że dobrze wymawiam. Jest to bardzo fajny właśnie dodatek. Ja ogólnie rzecz biorąc lubię ostre potrawy. To oglądam na przykład mój świąteczny odcinek, to o tym wie. Bardzo lubię ostre potrawy, bardzo lubię ostre przyprawy. No i ten akurat jest cholernie słony, bo bardzo dużo soli przez to sodu. Ale raz na jakiś czas go też dorzucam. I właśnie jeżeli chodzi o przyprawy, to tutaj mamy tak czosnek staropolski, tu mamy pieprz kajen, imbir, mamy cebulę, mamy czosnek zwykły granulowany i paprykę ostrą. E, ogólnie uważam, że warzy... warzywa, że przyprawy powinny się pojawiać w, w, tak jak, takie, jakie lubicie i po prostu po, przyprawy powinno się dodawać, ponieważ one dodają smaku potrawom, no a potrawy poza tym, że mają dostarczyć oczywiście wartości odżywczych, to mają też smakować, więc jak najbardziej przyprawy to jest coś, co powinno też e, się w Waszych zakupach znaleźć. E, na przykład chociażby imbir, który jest super dodatkiem, jeżeli robimy kurczaka z taką mieszanką warzywną orientalną. Zawiesiłem się. Z taką warzywną mieszanką orientalną i właśnie dodając do tego imbir mamy naprawdę super smakujący moim zdaniem posiłek. I nie zmieściło się w kadrze, więc pokażę tak. Warzywa mrożone. Tutaj mamy na przykład brokuły. Tu mamy mieszankę orientalną, tu mamy mieszankę, o tu jest jeszcze, zobacz, sobie, sobie szpinak i tu jest jeszcze mieszanka meksykańska i takie mieszanki są bardzo fajne, bo one zawierają, o, tutaj widzicie jest fasola jest jakaś papryka, kukurydza jeszcze pewnie coś tam innego jest, no i taka mieszanka jest rzeczywiście gotowa, to piszą w 10 minut, tak naprawdę kilkanaście minut mieszając to z różnymi przyprawami, mieszając to z pokrojonym kurczakiem, mamy gotowe danie, więc jest to bardzo wygodne i bardzo smaczne i można przygotować parę porcji, więc polecam. Okej, okay, to jest właśnie taka lista. Mam nadzieję, że Wam pomoże, w jakiś sposób właśnie ogarnąć ten temat, co warto kupować i z czego można komponować te posiłki. Wrzucę też wkrótce na Facebooka kilka propozycji posiłków w oparciu o to, co tutaj jest, żebyście mieli właśnie takie rozeznanie, co można z tego, można z tego dość łatwo zrobić. Więc zapraszam Was do śledzenia. No i oczywiście, zapraszam Was do tego, żebyście dali suba domowni. No i oczywiście niezmiennie i z wielką pasją trenujcie. Do szybkiego!